Z oświadczeń majątkowych polityków dowiadujemy się o zgromadzonych oszczędnościach, długach, a także inwestycjach. W co inwestują? Business Insider prześledził oświadczenia majątkowe posłów. Największym zainteresowaniem cieszą się akcje spółek energetycznych Tauron, Energa, P G E i Enea. Poza tym sektorem nie brakuje też inwestycji w złote strzały, takie jak akcje producenta gier spółki C D Projekt. Portal dodaje, że najbardziej przedsiębiorczy pod względem inwestycji giełdowych są posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Najwięcej akcji wykupił Sylwester Tułajew, sekretarz stanu w M S W I A, poseł PiS. Z jego zeznania wynika, że inwestuje między innymi w Eneę, Energę i P G E. Pieniądze pomnaża także Bartosz Kownacki, sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej. Polityk inwestuje w spółki takie jak P G N I G, K G H M, Forte, P K O B P, P Z U i C D Projekt. Zakup akcji tej ostatniej spółki od wielu miesięcy jest bardzo opłacalny. To efekt między innymi popularności Wiedźmina czy zbliżającej się premiery gry Cyberpunk. Eksperci mają jednak wątpliwości co do etyki inwestowania w państwowe spółki przez polityków. O ile nie jest to nielegalne, o tyle zdaniem ekspertów na czas pełnienia służby publicznej posłowie powinni wstrzymać się od inwestowania w akcje. Czy wy też podzielacie opinię ekspertów? Dajcie znać w sekcji komentarzy oraz sprawdźcie film, który zdradzi wam nieco szczegółów dotyczących pensji i emerytur polityków. Do usłyszenia.